Moja droga, święta, umiłowana przyjaciółko, o duszę, czyjąkolwiek, twoich dzieci, twoich bliskich, przyjaciół, oto, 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 niech zatroszczy się Bóg. Oto, oto, o tę duszę niech zatroszczy się Bóg. Niech zatroszczy się Bóg. Wytłumaczę ci teraz ten tak zwany schemat, któremu się poddałaś, w którym zaczęłaś myśleć, że ktoś lub coś tutaj w tym świecie trójwymiarowym, w świecie tak zwanego Matrixa jest zagrożony. A tak nie jest. A tak nie jest. A tak nie jest. Spójrz proszę, widzisz osobę bliską tobie, uwikłaną w jakąś sytuację, którą oceniasz wedle oczu ciała jako trudną, jako ciężką. Patrzysz na to i stwierdzasz, ja bym tak nie wybrał. Ja bym tak nie wybrał, nigdy w życiu bym tak nie zrobił. Jest w tobie pewnego rodzaju bunt. Jest w tobie takie poczucie, ale ja chcę pomóc, ale ja wiem, co jest wyjściem z tego, bo sam kiedyś przez coś podobnego lub zbliżonego przechodziłem. Przechodziłem, przechodziłem i chcę pomóc, chcę dać wskazówkę, drogowskaz, wyciągnąć, wyciągnąć, wyciągnąć. W tym też miejscu tak zwani bliscy czy rodzina, rodzice zachowują się inaczej czy na odwrót jak Bóg, jak Bóg, jak Bóg. Popatrz proszę, popatrz proszę, popatrz proszę, jakim wielkim zaufaniem oraz wolnością obdarzył cię Bóg. Zobacz proszę, jak we własnym śnie, we własnym poczuciu oddzielenia, jak, jak daleko mogłaś się, mogłaś się, mogłaś się oddalić, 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 oddalić. Dokładnie tak daleko, jak chciałaś. Dokładnie do tego punktu labiryntu złudzeń i ciemności mogłaś dotrzeć, do którego sobie wybrałaś, upodobałaś. Tak, to jest mój limit cierpienia i bólu, więcej nie zniosę, chcę powrotu, gdziekolwiek by ten powrót nie był.
Powstało w tobie takie postanowienie, taka determinacja przyszła, chcę wrócić, chcę przestać tak bardzo cierpieć i oddam wszystkie, absolutnie wszystkie moje trudne, toksyczne, szkodliwe schematy, bo nie chcę już dłużej żyć w tym konflikcie. Taka decyzja nastała w tobie. Taka decyzja nastała w tobie. Podkreślę to jeszcze raz. Nastała ona, ponieważ masz, dostałaś pełną wolność od Boga Ojca Stwórcy. Możesz iść gdzie chcesz, w którą odnogę chcesz. Bóg jedynie ustanowił wszechświat tak, że oddalając się od Niego będziesz cierpieć, przybliżając do Niego cierpienie znika. I teraz w tym samym świecie, w świecie pełnej dobrowolności, w świecie możliwości, które można interpretować zarówno, mówiąc w waszym języku, pozytywnie, jak i negatywnie, w tym świecie możliwości znajdują się również wasi bliscy, dzieci, rodzice, wasi bliscy, rodzice, dzieci, przyjaciele. Oni też otrzymali ten sam kredyt zaufania od Stwórcy, od Stwórcy, od Stwórcy. Wy, w waszej tak zwanej duchowości, w waszym rozwoju, czyli w waszym powrocie do Stwórcy, zauważyliście, to znaczy już widzicie często na wskroś zachowania danej osoby, zachowania danej duszy, widzicie, z czego to wynika, jak dałoby się z tego wyjść. Widzicie to i to jest w pewnym sensie wasze przekleństwo. Z jednej strony wielkie błogosławieństwo i moc, bo możecie pomagać innym osobom na drodze duchowej. Z drugiej strony, kiedy widzicie osobę pogrążoną w ciemności, która jeszcze bardziej chce tej ciemności się pogrążyć, następuje w was zgrzyt. Następuje w was zgrzyt. Następuje w was zgrzyt. Bo jeżeli robi to świat, potraficie zacisnąć zęby. Potraficie spojrzeć w inną stronę, no bo nie zmienię tego, nie zawrócę tym moim malutkim patykiem tej wielkiej rzeki. Nie zrobię tego, nie uda mi się, odpuszczam, mogę skupić się na sobie i na tym, na co mam wpływ na swoim podwórku. Tak robicie ze światem. I teraz To, o czym zapominacie, że elementem tego świata, tak zwanego zewnętrznego, jest również wasza rodzina. Myślicie, że oni są tak blisko nas, oni są tak blisko mnie. Owszem, są i owszem, wpływają na ciebie i ty na nich, lecz zrozum, proszę, zasadę, kierunek, w jakim to się dzieje. Zrozum zasadę i kierunek, w którym to się dzieje. Masz świat zewnętrzny, który pogrążony jest w spirali absurdu, tak ją nazwijmy. I ty patrzysz na niego i stwierdzasz, ja tak nie chcę, nie będę tak robić, wysyłam mu światło, chcę się obudzić. Ci, którzy są, chcą również się obudzić, są moimi braćmi, siostrami. Cała reszta ludzi również, lecz ci są mi bliżej na tą chwilę. I zobacz, zobacz, zobacz proszę możliwość i potencjał tego, że twoje dzieci, czy rodzice, czy bliscy, czy przyjaciele mogą chcieć tego, co chce świat, a nie tego, co chcesz ty. Mogą chcieć tego, co chce świat, a nie tego, co chcesz ty. Mogą chcieć, mają do tego pełne, całkowite prawo, stuprocentową wolność, aby chcieć stwarzać to, na co mają ochotę. I nikt w niebie nie płacze z tego powodu, że o, cały świat się tutaj zagłębił w cierpieniu i w smutku, bo jeżeli mieliby płakać, no to uwierzyliby w realność tego wszystkiego. Oni tylko, ci w niebie, razem z nami cieszą się z każdej osoby, która wraca. Z każdej osoby, która wraca. Z każdej osoby, która wraca. I teraz ty, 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 podobnie jak każda inna dusza, która się budzi, jesteście naszą wielką radością. I teraz Bóg kocha wszystkich tak samo. I wy w swojej wolności wybraliście szybszy powrót, ponieważ ognie piekielne przestały być wam miłe. Za bardzo się nimi sparzyliście, może też trochę więcej nabroiliście w tak zwanych poprzednich odcinkach waszych snu o czasie. Może tak było. Nie jest to ważne. Ważne jest to, że chcecie wrócić teraz. I ważne jest to, że nie musicie chcieć, ale chcecie. Nie musicie chcieć, ale chcecie. Nie musicie chcieć, ale chcecie.
Zrozum wagę tych słów. Każdy może chcieć, nie musi. Może, nie musi i poczuj wielką wolność mocy, którą obdarzył was Bóg, której nie rozumiecie w pełni. Moc pragnień i moc wyboru. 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 Poczuj to. Poczuj to. Poczuj. I teraz, kiedy w twoim umyśle zaczęło coraz bardziej świtać, jak wielką masz moc, zobacz, gdzie ona sięga w obrębie tak zwanego twojego ziemskiego życia. Sięga ona do następujących granic. Mogę myśleć daną rzecz lub jej nie myśleć. Mogę dać uwagę tej myśli lub nie dać. Mogę sterować, na ile jest mi to dane, ruchami mojego ciała, chyba że leżę z nogą w gipsie. Wtedy moja zdolność jest ograniczona przez jakieś zewnętrzne okoliczności, które przyjąłem, na które się zgodziłem. I teraz na to masz wpływ. Masz wpływ, co powiesz, masz wpływ w to, co włożysz do ust, masz wpływ na to, gdzie pójdziesz, gdzie cię nie będzie. Dlaczego myślisz sobie, że w swoim nieskończonym wręcz potencjale wyborów znajduje się wybór pod tytułem o ja wiem, co dla ciebie dobre, lub wybór o zrób to, co ja chcę, bo jak patrzę na ciebie w bólu, to ja jestem nieszczęśliwa i bardzo mnie to boli i chcę natychmiast, żebyś przestała lub przestał. Zobacz proszę to. Wiem, że to jest dla paru osób troszeczkę zbyt wysoki poziom i wolelibyście zostać na tym ludzkim zrozumieniu, na tym chcę po prostu dla ciebie jak najlepiej i jak nie robisz dla siebie jak najlepiej, to się denerwuję. I czasami, miejscami faktycznie może być tak, że powiesz parę słów komuś w emocjach i one może pomogą. Lecz jeżeli nie pomagają i twoje tak zwane ludzkie podejście nic nie daje, a, w, a wręcz odsuwa od ciebie drugą osobę, zrozum to, zrozum to, zrozum to i poczuj. Zrozum to i poczuj. Zrozum to i poczuj, jak wielki potencjał stwórczy oraz jak wielką ilość zaufania Daje wam Bóg, daje wam Bóg, daje wam Bóg. I poczuj proszę Jego nieskończone zaufanie do każdej istoty, do każdego, nawet moglibyśmy ich nazwać waszym językiem, zbrodniarza wojennego. On im wszystkim ufa bezgranicznie, ponieważ wie, że w tej piaskownicy jego dzieci nie mogą zrobić sobie na stałe krzywdy i każde z tych dzieci, każde z tych dusz ostatecznie wyskoczy z tej tymczasowej, ograniczonej piaskownicy. I teraz ty chcesz wyjść szybciej. To znaczy już się zbierasz, jedną nogą jesteś poza. Czasami wychodzisz poza piaskownicę na chwilę, po czym do niej wracasz, widzisz tą ciężkość, ten ból, te zabawy tych dzieci, rzucanie piaskiem w oczy, przysypywanie jakiegoś dziecka żywcem i tak dalej, i tak dalej. Widzisz te rzeczy i zastanawiasz się, co za dom wariatów. Ja tak nie chcę, ja chcę poza. I teraz kto ci broni? Kto ci broni? Kto ci broni? Odwrócić wzrok, spojrzeć na bezmiar, bezkres Bożych łask na zewnątrz. Poczuć ten powiew, ten wiatr, to odświeżenie z królestwa i spocząć, patrząc sobie na Boga z brzegu tej piaskownicy. I wtedy może, kiedy będziesz patrzeć w tamtą stronę, przyjdzie do ciebie jedna czy druga osoba i zapytają, dlaczego nie bawisz się z innymi dziećmi w przepychanki, tylko sobie tak siedzisz na brzegu piaskownicy, jesteś w pokoju. A ty im odpowiesz, bo tam jest Bóg poza piaskownicą. Oni popatrzą na ciebie dziwnie i pójdą dalej się bawić. A później przyjdzie ktoś jeszcze i po, poczujesz gotowość w tej osobie. Będzie to osoba poobijana przez te różne życiowe doświadczenia. Tutaj w tej piaskownicy, w tym polu złudzeń. Poznasz w tej duszy, w tej osobie gotowość, chęć wyjścia i powiesz jej wtedy, przyjdą do ciebie słowa wręcz same. Tu i tu, tam jest Bóg, tam jest wyjście. Ta osoba poczuje się uwolniona, poczuje się lżej, po czym może do ciebie powróci, może nie, może pójdzie własną drogą, może znowu będzie chciała wdać się w bijatykę w tej piaskownicy, może już odpuści na zawsze. Za to, za to Za to, jak inne dzieci zachowywać się będą w piaskownicy, przenigdy, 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 przenigdy nie odpowiadasz. Odpowiadasz w pełni za swoje reakcje, za to, co ty robisz. I teraz twoje pragnienie opuszczenia piaskownicy jest tak wielkie i tak silne, że aż możesz, możesz wręcz odpychać od siebie ludzi, dla których jest ona cenna, ponieważ oni nie rozumieją tego ruchu, który się wewnątrz ciebie dzieje, bo oni chcą mieć spokoju w swojej rodzinie, w swoich schematach, w które są uwikłani, w swojej jamie brzusznej, w portfelu, w swoim domu, w swoim kraju. Nawet jeżeli ten pozorny ład ego jest całkowitym nieładem i absurdem, to jest on dla nich bardziej przypominający dom niż to nieznane, które ciebie pociąga. I zrozum proszę to rozdarcie, które służy tylko temu, żebyś ty puściła. Służy tylko temu, żebyś ty puściła. Oddała te osoby tam, gdzie one są, czyli w ramionach Ojca. Zaufaj, zaufaj, zaufaj proszę wrodzonej mądrości każdej z tych osób, o które się bezpodstawnie martwisz, i następnie zobacz, jak bardzo ty sama uniosłaś się do góry. Jak bardzo ty sama uniosłaś się do góry. I teraz w tym stanie prawdziwego uniesienia i odczepienia tych macek, którymi próbujesz spijać ból z innych osób, który jest ich bólem i efektem ich decyzji, odczepiona od tego możesz wybrać, czy mogę ingerować, czy powinnam, czy jest w tej osobie prawdziwe przebudzenie, czy też chce ona po prostu dalej cierpieć. Jeżeli chce cierpieć, czasami może przez chwilę, krótką chwilę będziesz tej osobie towarzyszyć, świecić swoim światłem. Lecz gdy wykryjesz, że ktoś tylko próbuje cię wciągnąć w swoją egotyczną grę, do której ty już całkowicie nie pasujesz, oddalisz się, odsuniesz i będziesz w pełnym pokoju oraz radości kultywować wewnątrz siebie całkowitą pewność, że zbawienie tej duszy Nastąpi, ponieważ nastąpiło już dla ciebie. Nastąpi, bo nastąpiło już dla ciebie. Nastąpi, bo nastąpiło już dla ciebie. I poczuj, proszę, prawdziwą moc i siłę przebaczającej obecności oraz zmartwychwstania umysłu Chrystusa, który w tym momencie odradza się w tobie, który w tym momencie jest w tobie, który w tym momencie pragnie w tobie pozostać. Niech nigdy przenigdy pokusy, pokusy, pokusy tego egotycznego umysłu, który pragnie tylko przyćmić prawdę, która jest prosta, klarowna, znasz ją. Cała twoja dusza wie wszystko, co jest tutaj powie- powiedziane. A ty tylko czasami wątpisz. Czasami wkrada się ten człowiek, który mówi: nie, nie, tak nie może być, ja jestem. Wstawiasz tutaj rolę, którą myślisz, że pełnisz. Jestem rodzicem, jestem dzieckiem, to jest mój ojciec, moja matka, moja córka, moja siostra, mój przyjaciel. I myślisz, że ta rola jest tak bardzo niezwykle ważna, kiedy wprawdzie każdy, każdy, każdy człowiek, każda istota ma świętą, wolną wolę. Świętą, wolną wolę. Świętą, wolną wolę. I poczuj, proszę, moc tej świętości. I zauważ, że przed tą mocą klękają wszystkie zastępy niebieskie. To jest moc Syna Bożego. Jak On zechce, tak będzie. Jak On zechce, tak będzie. I nawet niebo może być zamknięte dla kogoś, kto go nie chce, ponieważ Bóg tak bardzo ukochał swoje dzieci, że dał im pełnię władzy, pełnię władzy, pełnię władzy. Nie zabieraj tej pełni władzy i nigdy nie bierz odpowiedzialności za czyny innych osób. Jedynie za swoje i w pełni, i w pełni, i w pełni za własne reakcje na to, co robią inne osoby. Bo to też jest elementem dynamiki twojej przemiany. Te reakcje, o jak ja zareaguję na to, jak ktoś wy- wykorzystuje swoją wolną wolę i zdziela mnie po twarzy. Jak ja na to zareaguję? Czy nadstawię drugi policzek? Czy też może będę się pojedynkował? Czy może będę przeklinał? Czy może będę robił dziwne znaki? Co zrobię? To jest wszystko niezwykle intrygujące, niezwykle ciekawe. I patrz niczym dziecko, jak objawia ci się przed oczami możliwość ciągłego, ciągłego, ciągłego wyboru pokoju Królestwa Niebieskiego. Kochamy Was.